Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Mamy piątek, więc czas na weekend, ale nim weekend to rozmowa z moim i Państwa gościem, którym jest komendant Tarnowskiej Straży Miejskiej, pan Krzysztof Tomasik. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zacznijmy z grubej rury. Czy w tym roku będą zwolnienia w Tarnowskiej Straży Miejskiej? Z racji kruchego budżetu i trudnych miejskich finansów pojawiło się takie ryzyko, że mogą być redukcje etatów. Na czym to finalnie stanęło?
Pojawiło się rzeczywiście, panie redaktorze, bardzo poważne ryzyko, że dojdzie do zwolnień części z naszych pracowników, albowiem granice budżetu określone uchwałą budżetową nie mogą zostać w żaden sposób przekroczone. Obowiązkiem moim, jak również wszystkich innych dyrektorów, jest zadbać o to, żeby budżet w tych granicach, które są określone, był zrealizowany. I takie ryzyko istniało. Odbyła się rozmowa ostatnio z panem skarbnikiem i przeprowadziliśmy bardzo dobrą rozmowę. Dostaliśmy gwarancję, promesę wyrażoną też poprzez określone pismo, w którym informuje się nas o tym, że Tarnowska Straż Miejska ma liczyć bezwzględnie 49 etatów. W związku z tym jest taka oto dzisiaj sytuacja, że osoby, którym zostały wręczone wypowiedzenia, mogły wrócić do pracy i te osoby zostały zapytane, czy wyrażają zgodę na powrót do pracy. I te osoby wyraziły zgodę, poza jedną osobą, która najprawdopodobniej znalazła sobie jakieś inne źródło dochodu, ale dzięki takiej decyzji można powiedzieć, że wracamy do modelu, w którym wszyscy zainteresowani, wszyscy chętni będą w tym roku pracowali w Tarnowskiej Straży Miejskiej, więc jest dużym dla nas szczęściem to, że możemy w tym samym zespole pracować.
Kilka tygodni temu, czy kilkanaście tygodni temu, radna Angelika Świtalska zgłosiła taką interpelację do prezydenta, wniosek do prezydenta o zwiększenie o 1000 złotych pensji strażników miejskich w Tarnowie. Argumentuje to ona to tym, że albo poważnie traktujemy tą formację w Tarnowie, no albo ją rozwiążmy i też uważa, że za pracę należy się godna płaca. No właśnie, takie 1000 złotych dla strażnika miejskiego w Tarnowie to byłaby podwyżka, która nie Nie powodowałaby problemów z naborem?
Ja myślę, że kwota, o której rozmawiamy, ta kwota 1000 zł, o której mówi pani Angelika Świtalska, radna naszego miasta, no spowodowałaby, gdyby takowa się pojawiła, że na pewno zainteresowanie pracujących w formacji byłoby dużo większe, ale i pewnie osoby, które nosiłyby się z zamiarem, gdyby usłyszały, że poziom wynagrodzenia w Tarnowskiej Straży Miejskiej jest większy, chciałyby do nas wstąpić. Czyli reasumując, gdyby doszło do takiej sytuacji, że zwiększony byłby budżet Tarnowskiej Straży Miejskiej i dawałby on możliwość podniesienia poziomu wynagrodzenia strażnikom miejskim o kolejne 1000 zł, ja rozumiem, że wszyscy byliby z tego tytułu zadowoleni.
Ale to też by świadczyło o tym z racji tego, bo a inaczej, ile teraz zarabia strażnik miejski?
To są poziom mniej więcej nieco wyższy niż poziom najniższej krajowej.
Średnio.
Te podwyżki, które miały miejsce, które pan prezydent zorganizował, zdecydował o nich w ubiegłym roku o kwotę 590 zł brutto dla każdego stanowiska, podniosły na pewno płacę na każdym stanowisku i możemy powiedzieć, że jesteśmy w tej chwili jako organizacja powyżej, na dzień dzisiejszy powyżej minimalnej krajowej.
No ale wyższa płaca, większa konkurencja o to, żeby załapać się na fuchę strażnika miejskiego, też by dawała taką możliwość, że do Straży Miejskiej trafialiby lepiej wykwalifikowani, byłaby taka, albo nie wiem, byłaby taka większa konkurencja, przez co pojawialiby się lepsi kandydaci.
W naszej formacji występuje dosyć duża fluktuacja. Ona wynika między innymi z tego faktu, że pracownicy analizują rynek, opuszczają nasze struktury i trafiają do jednostek zbliżonych nam, na przykład policja czy Straż Graniczna. Starają się jednak przenieść do takich formacji, które mają uposażenie wprost regulowane przez państwo, a zabezpieczenie socjalne, które tam się pojawia, jest zdecydowanie bardziej korzystne. Nawet chociażby kwestia zwolnień lekarskich. Znamy przecież sytuację każdego normalnego obywatela i takiego też strażnika, który ma zwolnienie lekarskie i otrzymuje 80% wynagrodzenia. Natomiast w formacjach umundurowanych był czas, kiedy te regulacje wyglądały zupełnie inaczej, czyli otrzymywano 100% świadczeń. No ale też można było wcześniej przejść na emeryturę. W naszym przypadku przejście na emeryturę to wiek 65 lat.
Przejdźmy jeszcze do kwestii internetowej. Dawniej wydaje mi się, że dużo więcej publikowaliście w informacji na swojej stronie internetowej dotyczących interwencji od kilku miesięcy. No jest taka posłucha, jak się raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu trafi jakaś informacja, no to wielkie święto w Straży Miejskiej, powiedzmy, czym to jest spowodowane? Brakiem ludzi?
Informacje, które pojawiają się na stronie internetowej naszej, są jakby generowane przeze mnie, czyli ja osobiście nadzoruję całą treść, czyli ja się lenię, tak?
Czyli pan się leni.
Dostaję informacje od moich służb, prosząc o to, żeby każdy dzień był dosyć mocno i skrupulatnie przeanalizowany, bo nie ma takiego dnia, który by ze sobą nie niósł ciekawych zdarzeń. I rzeczywiście było troszkę w tym zakresie takiej posuchy, jak pan redaktor powiedział, ale to też było powodowane ograniczeniami, które, jak pan pamięta, występowały w zakresie COVID, bo taki pełny rok naszej działalności bez ograniczeń w zakresie COVID to prawdopodobnie będzie dopiero przyszły rok, znaczy ten rok. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze do marca ubiegłego roku pracowaliśmy w dosyć mocnym reżimie wynikającym z przepisów covidowych. Ale cały czas pracujemy nad informacjami. Ja wierzę głęboko w to, że one będą się pojawiały zdecydowanie częściej, bo jest naprawdę o czym mówić. Ale raporty też można podejrzeć, bo nasza praca, ta niewyrażana poprzez wpisywanie konkretnych wiadomości, jest widoczna w statystykach, które publikowane są codziennie. I tam też można zobaczyć, czym się zajmujemy na co dzień. A liczby są naprawdę pokaźne.
Nim o liczbach, to jeszcze będę trzymał się tej kurczowo strony internetowej Tarnowskiej Straży Miejskiej, gdyż iż ponieważ wydaje mi się, że właśnie takie przygotowane przez Państwa materiały mają taką też jakby funkcję profilaktyczną, na zasadzie takiej, że przez to, że my jako media z kolei informujemy, puszczamy to dalej w krwiobieg miejski, mieszkańcy wiedzą, czym skutkują konkretne wykroczenia, czy coś jest w ogóle wykroczeniem, więc wydaje mi się, że ta wasza misja medialna, ta misja internetowa ma sens.
Tak, na pewno będziemy starali się zwiększać naszą aktywność w sieci internetowej i wzbogacać stronę o dodatkowe treści. A tak jak pan redaktor powiedział, tych informacji jest zarówno sporo i one są ciekawe, bo nie każdy z mieszkańców wie, co może zrobić i ewentualnie jaka sankcja karna grozi za poszczególne wykroczenia. I przy okazji, jak jesteśmy wykroczeń, to taka ciekawostka, o której mało pewnie kto wie, że do niedawna jeszcze niewskazanie kierującego pojazdem było obarczone grzywną w wysokości do 500 zł, ale przepis ostatnio tak mocno został zmieniony, że teraz takie samo wykroczenie obarczone jest odpowiedzialnością karną nie mniej niż 500 zł, a w przypadku recydywistów ta kwota wzrasta. Więc jest taka oto sytuacja, w której przychodzą mieszkańcy i nie rozumieją tych nowych przepisów. Stąd też na pewno te informacje ciekawe z punktu widzenia medialnego, czy też mieszkańców będą tam się na pewno pojawiały.
No ostatnio takim szerokim echem odbiła się kwestia, ja to tak nazwałem, już niektórzy pociągnęli za mną, kwestia UFO, czyli <laughs> świateł, które się błyskały.
Tak, panie redaktorze, chcieliśmy dać Informację mieszkańcom, że nawet takie interwencje do nas płyną i reakcja nasza musi nastąpić. Natomiast tak ważna jest weryfikacja tego zdarzenia przed wysłaniem patrolu, żeby on, jeżeli pojedzie w to miejsce, nie jechał na darmo. I tutaj też pojawia się odpowiedzialność karna, bo jeżeli ktoś nas złośliwie będzie wzywał na określone interwencje, które nie będą miały uzasadnienia, wtedy też pojawia się kara. To była ciekawostka. Ja myślę, że ten człowiek zgłaszający żył przez jakiś czas w przekonaniu, że widzi niezidentyfikowane zdarzenie na niebie, ale jak się okazało, to było tylko samochody.
Dobra, i jak wyglądał poprzedni rok w liczbach? Ile interwencji? Czy to, że miasto wam płaci, przekłada się też na wasze interwencje, na waszą aktywność?
Wszystko to, co się dzieje w przestrzeni naszego miasta, w głównej mierze oparte jest o społeczne zainteresowanie, wyrażane poprzez interwencje kierowane do Tarnowskiej Straży Miejskiej. I rok 2022 zakończyliśmy liczbą, tutaj mam przygotowane informacje, to jest 12 332 interwencje zgłoszone do nas, a rok 2021 to było 14 662 zgłoszenia. Więc jak widzimy, mamy zmniejszoną liczbę interwencji kierowanych mieszkańców o blisko 2000 albo równo 2300 interwencji. Ale żeby nie było tak kolorowo, że wszędzie wszystko się zmniejsza, to zwróćmy uwagę na jeden rodzaj wykroczeń, które nigdy się chyba nie zmniejszą, to jest parkowanie. I w roku 2021 takich zgłoszeń mieliśmy 2200, przepraszam, jeżeli chodzi o parkowanie w roku 2021 było 5537 zgłoszeń, a w roku 2022 6041. Czyli widzimy cały czas wzrastającą potrzebę reakcji na tego typu zdarzenia. Ale to, co napawa optymizmem z danych, które posiadamy, to w przestrzeni takiej dolegliwości społecznej powodowanej wybrykami chuligańskimi, zakłócaniem ciszy, porządku, obserwujemy zdecydowany spadek. Bo jeżeli chodzi o zakłócenia, to w roku 2021 mieliśmy zgłoszeń 3462, natomiast w 2022 takich zgłoszeń było 2748, więc widoczny jest spadek. I w tych dolegliwych jakby na przykład wziąć pod uwagę również wykroczenia dotyczące zagrożenia życia zdrowia, też obserwujemy spadek o 500 wykroczeń. Jeżeli chodzi o wykroczenia związane ze zwierzętami, też widoczny jest spadek o blisko 80 zgłoszeń. Ale to, co najbardziej cieszy, to fakt, że te dolegliwe wykroczenia, one już nie są tak mocno widoczne przez mieszkańców i jakby nie przeszkadzają, no bo ich jest po prostu coraz mniej. Ale to też jakby Mogę powiedzieć o tym, że na wykroczenia związane z porządkiem do niedawna, i o tym z panem redaktorem rozmawialiśmy, wpływały kwestie osób bezdomnych, jak pan pamięta, leżących w różnych przestrzeniach naszego miasta. I ta nasza determinacja, którą wykazujemy od 2015 roku do chwili obecnej, wyrażana przez ilości wniosków do sądu, a finalnie poprzez kierowanie takich osób do zakładu karnego, powoduje, że ich po prostu jest mniej na terenie naszego miasta.
Tarnów nie jest miastem przyjaznym dla bezdomnych.
Tarnów nie jest przyjazny <laughs> dla osób tych, które popełniają wykroczenia nieobyczajności publicznej. My jak najbardziej jesteśmy przyjaźni dla tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy, bo do każdego człowieka podchodzimy w sposób indywidualny i staramy się pomóc bezdomnym. Natomiast wtedy, kiedy oni nie czynią żadnej negatywnej aktywności, nie oddziałują na społeczeństwo w sposób naganny, wtedy im pomagamy. Ale sporo jest takich, którzy po prostu najnormalniej w świecie piją, leżą po klatkach schodowych albo innych wybryków chuligańskich się dopuszczają. Też, panie redaktorze, profilaktyka. Rok 2022 skądinąd, tak jak powiedziałem, on nie był pełnym rokiem naszej działalności, bo mieliśmy ten element COVID-u i tutaj wyraźne polecenia wojewody decydowały o tym, co mieliśmy robić, ale pomimo tego udało się dotrzeć do młodzieży, dotrzeć do osób starszych. Bardzo duża liczba osób, bo blisko 3000 dzieci, z którymi się spotkaliśmy, bardzo dużo programów, do tego wakacyjne posterunki, mieliśmy oznakowanych rowerów sporo, bo blisko 200, także cały czas coś w tej materii też się dzieje pozytywnego.
Być może ten fakt, że wzrasta liczba tych osób, kierowców, którzy parkują w niewłaściwy sposób, spowodowany jest tym, że się cackacie z nimi, bo gdyby na przykład było ryzyko odholowywania samochodów i ponoszenia przez to znaczących kosztów, nie tylko samego mandatu, no ten strach u kierowców, że kurczę, albo refleksja, że zaparkowałem niewłaściwie, może by pojawiała się częściej.
Znaczy, jeżeli chodzi o, tak jak pan tutaj powiedział, panie redaktorze, spolegliwe traktowanie kierujących, to w tej przestrzeni wykazujemy bardzo zdecydowaną postawę. Ukaraliśmy w tamtym roku 3500 osób, pouczyliśmy 1700 osób, a skierowaliśmy wniosków do sądu 454. Ta procedura, o której rozmawiamy, odholowania pojazdów, u nas została niejako rozpoczęta od troszeczkę innej, w stosunku do innych rodzajów pojazdów. Zajęliśmy się hulajnogami, przetestowaliśmy ten system, sprawdziliśmy, jak on działa i dziś strażnicy miejscy cały czas prowadzą postępowania polegające na odholowywaniu pojazdów. To, że Państwo czasami nie widzicie odholowywanego pojazdu, nie świadczy o tym, że dyspozycja nie została wydana. Ja chciałbym o tym powiedzieć, bo być może to jest też informacja ważna, o czym pan redaktor mówił, mieszkańcy pewnej rzeczy nie wiedzą. Jeżeli strażnicy zdefiniują pojazd nieprawidłowo zaparkowany, taki, który możemy odholować, wydają dyspozycję. I nawet jeżeli ten pojazd odjedzie, a nie dojedzie holownik, to na niego będzie nałożona opłata 50% stawki za holowanie plus u nas postępowanie mandatowe. I są przypadki, kiedy osoby wychodzą od nas, I łączny bilans strat opiewa na kwotę na przykład około 1000 zł. I to boli. I takie przypadki u nas się dzieją. Fizycznych odholowań też jest całkiem niemało, bo głównie wraki. No tutaj największe społeczne zainteresowanie jest wrakami pozostawionymi w przestrzeni publicznej, więc tych wraków sporo wyjeżdża z naszego miasta, ale koncentrujemy też uwagę głównie przy pomocy monitoringu miejskiego w stosunku do pojazdów nieprawidłowo parkujących. I ku przestrodze wszystkich mogę powiedzieć, że parkowanie podwójne na ulicy Krakowskiej przy pomocy pojazdu używającego świateł awaryjnych będzie podstawą do odholowania pojazdu. I takie analizy sobie prowadzimy, rejestrujemy materiał na kamerach monitoringu miejskiego i wzywamy holownik. Nawet jeżeli on odjedzie, bo był na chwilę, my nazywamy to zaraz wracam, to będzie miał postępowanie prowadzone dwuetapowo, czyli holownik i nasz mandat.
Proszę powiedzieć, wyjaśnić, zdefiniować nam, czym jest wrak? Kiedy ten samochód zaparkowany jest już wrakiem?
Zgodnie z przepisami samochód, którego stan wskazuje na to, że jest nieużytkowany, traktowany jest jako wrak i może zostać odholowany. Ale żeby nie czynić od razu takich dużych dolegliwości dla mieszkańca, czy też właściciela pojazdu, w pierwszej kolejności ustalamy i pytamy, czy zamierza usunąć ten pojazd. Jeżeli on, powiem brutalnie, nie zamierza i okopuje się w swoim stanowisku, no wtedy usuwamy pojazd. Najczęściej są to samochody, z których jest puszczone powietrze i widać, że szyba jest rozbita, lusterka są uszkodzone, widać, że jest obrośnięte trawą, czyli widać, że nie porusza się.
To nie takie, że jest miesiąc stoi czy dwa, bo akurat się zepsuł i właściciel dopiero myśli o jego naprawie, tylko już takie ekstremalne wypadki.
Ale i takie były, kiedy, o których Pan mówi, panie redaktorze, natomiast wtedy właśnie wychodzimy z taką inicjatywą, że kontaktujemy się z właścicielem i pytamy, co się takiego stało. A były przypadki, kiedy, proszę sobie wyobrazić, mężczyzna zostawił samochód, został zabrany do szpitala, potem trafił z tarnowskiego szpitala do szpitala krakowskiego i nie było go bardzo długo, a to auto stało. Przeszkadzało ten samochód, przeszkadzał mieszkańcom. Nie wykazywali się daleko idącym zrozumieniem dla tego właściciela pojazdu, pomimo tego, że mówiliśmy, sytuacja jest dosyć skomplikowana, nie wskazując, jakie są przyczyny. Mieszkańcy apelowali, wnioskowali, wręcz nawet twierdzili, że jeżeli nie doprowadzimy do jego odholowania, to będzie postępowanie prowadzone przeciwko nam. No ale też jest aspekt, o którym mówię, tak, społeczny. Wiemy my najlepiej, jakie są przesłanki, że ten pojazd w tym miejscu się znalazł. Ale czasami są sytuacje, kiedy natychmiast usuwamy. No to są miejsca zagrażające bezpieczeństwu, życiu i zdrowia, jakieś skrzyżowania i tak dalej. Wtedy nie ma zmiłuj, to się odbywa natychmiast.
Mhm. Proszę powiedzieć, no bo trochę zmieniło się funkcjonowanie tarnowskiej wytrzeźwiałki lub jak kto woli punktu opieki nad osobami nietrzeźwymi w Tarnowie. Czy to Wam mocno dodało pracy w tym roku?
Zmieniła się formuła i w tej chwili, kiedy rozmawiamy, może funkcjonować, ale nie mam jeszcze tych informacji, jeszcze bardziej zmieniona formuła, dlatego że jedna z fundacji tarnowskich Prawdopodobnie wygrała przetarg na prowadzenie Pononu jako takiego w godzinach 13 do 23. Ja jeszcze tych dokumentów nie mam przed sobą.
To teraz jest jakoś chyba między właśnie 9 rano, a...
Dziś funkcjonuje, to jest stan rzeczy, który jest mi znany, między godziną 18 a godziną 10 rano ogrzewalnia, natomiast między godziną 13 a godziną bodajże 23 ponon, rozumiany w taki sposób, że przybywa tam lekarz. No były problemy, ponieważ osoby, które miały spożycie alkoholu przekraczające 1 promil, nie mogły tam zostać umieszczone na przykład, albo w tych godzinach niedopasowania czasowego. No ale staram sobie...
No, dżentelmeni nie piją przed 13, to jest z takiego założenia wyszły władze miasta.
Myślę, że teraz po tym, co wydarzyło się w początkiem lutego, ta sytuacja się zmieni. Początki zawsze są trudne, my musieliśmy się dopasować do nowych warunków, jakie funkcjonowały, ale wydaje się, że udało się to zorganizować na tyle sprawnie, że większych problemów w tej materii ja przynajmniej nie odbieram.
A tak patrząc po statystykach, ten problem alkoholowy w Tarnowie rośnie, maleje?
Alkoholowy dotyczy w głównej mierze, przynajmniej jeżeli ja analizuję swoje dane, które mam przed sobą i te osoby, którymi my się zajmujemy, to są w zasadzie osoby o powtarzającym się imieniu i nazwisku. To są osoby, które potrafią 200 razy w ciągu roku być.
No to są smakołysze i koneserzy.
Tak jest, to są osoby <laughs> znane nam bardzo często. Generalnie takiego problemu społecznego alkoholizmu to my nie obserwujemy. My mamy tylko wyselekcjonowaną grupę naszych, powiedziałbym, osób, którymi się opiekujemy.
Sympatyków. <laughs>
Potrafią wyjść o godzinie 10 rano i do godziny na przykład 23 być 6 lub 7 razy przewożeni przez Tarnowską Straż Miejską. Więc to są jedni w zasadzie ci sami. Ale w związku z tym, że oni tak dużo wykroczeń popełniają, to o czym mówiłem, no to jeżeli sąd tarnowski widzi, że jest tu 200, 300 wniosków czasami na człowieka, 150, wtedy zamienia karę grzywny na areszt i ten mężczyzna trafia do zakładu karnego. I proszę sobie wyobrazić, jaka transformacja następuje. Taki mężczyzna wychodzi z zakładu karnego, stawia się na posiedzenie sądu, bo jest następna sprawa, bardzo elegancko ubrany, nawet strażnicy mówili, że w garniturze, w krawacie i prosi o to, żeby sąd już nie osadzał go w więzieniu, że on zmieni swój sposób funkcjonowania. Mamy takie osoby, które po blisko rok w zakładzie karnym się znajdują i dlatego też ich nie widzimy w przestrzeni publicznej, a i między nimi funkcjonuje przekaz, że skończyły się darmowe taksówki Tarnowskiej Straży Miejskiej, że za każdym razem ten przewóz to jest wniosek do sądu.
Swego czasu całą Polskę poruszyły słowa prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który mówił, że można w sumie z racji kryzysu palić w piecu wszystkim, no może poza oponami. Tarnowska Straż Miejska uzbrojona jest w drona, który bada strukturę dymu, czy właśnie mieszkaniec pali śmieciami, czy nie. Jak można w sumie podsumować Kończącą się zimę, jeżeli chodzi o ten aspekt, czy z racji tego społecznego, prezesowskiego przyzwolenia na palenie wszystkim i niczym można odnotować, widać to w statystykach to przełożenie.
Taki sygnał, który publicznie się pojawił, rzeczywiście był powodem kilku ciekawych interwencji strażników, a mianowicie osoby, które nawet co do zasady spalały bardzo poprawnie w piecu substancje dozwolone, czyli w tym momencie opał, który był dozwolony, sygnalizowały, że przecież tak naprawdę mogą wrzucić do tego pieca co tylko bądź, bo najważniejsza głowa państwa tak powiedział, że można palić czymkolwiek, oczywiście z przekąsem.
Najważniejszy prezes w Polsce.
Poprawność jest bardzo duża, naprawdę, proszę wierzyć. Jest zupełnie, powiedziałbym, to może wynikać też z tego, że mieszkańcy w związku z tym, że tych środków finansowych jest mniej, dbają bardzo o to, żeby paliwo, którym opalają, było paliwem dającym gwarancję ogrzania swojej nieruchomości. Mamy prowadzone kontrole bardzo często. Nasz dron, można powiedzieć, że w każdym tygodniu przynajmniej 2-3 razy pojawia się na niebie, ale też są i kontrole zwykłe, rozumiane jako takie, kiedy strażnik podchodzi do paleniska i je otwiera. I widzimy bardzo fajną, fajną rzecz, mianowicie poprawność w tym zakresie. Nie ma tak często sytuacji jak wcześniej spalania byle czego, jak popadnie. Także słowa pana prezesa chyba, nie wiem, ale nie wpłynęły w żaden sposób na to, że mieszkańcy palą czymkolwiek. Wprost przeciwnie, palą naprawdę poprawnie.
Może wpłynęło z racji tego, że wszyscy zaczęli się zabijać o te niewłaściwe <laughs> rzeczy, więc ich dostępność spadła.
Może, natomiast poprawność obserwujemy i ta poprawność, nawet tak jak panu redaktorowi mówiłem, ten rok, jak porównujemy sobie 2021 do 2022 w zakresie kwestii porządkowych, a tutaj w tym też się mieści spalanie, no to jest spadek. Spadek jest i jeżeli chodzi o mandaty, to też widzimy, że nie ma takiego problemu, bym powiedział. Czyli jest całkiem fajnie. Natomiast niezrozumienie, które jest nadal u zgłaszających, jest powodem interwencji, bo każdy zakłada, że jeżeli jest czarny dym, który wydobywa się z komina, o czym ja wielokrotnie mówiłem, jest gwarancją spalania odpadów. No, nic bardziej błędnego, a wprost przeciwnie, jest gwarancją spalania substancji dozwolonej, jakim jest węgiel. Węgiel, jaka jest jego jakość, każdy wiemy, różnie z tym bywa, natomiast mieszkańcy rozpalając swoje paleniska, jak palą węgiel, no to mamy takie ogromne ilości dymu czarnego. I nawet muszę powiedzieć, że lepiej, że ten czarny dym jest, niż jakby miał jakiś żółty być, prawda, w innym kolorze. Chociaż z tego, co słyszymy, to ekogroszek, kiedy jest spalany w odpowiednim piecu, z komorą odpowiedniego spalania, to też czasami taki żółtawy dym się wydobywa.
I jeszcze trzymając się tego wątku zimowego, mieliśmy kilka takich ataków zimy śnieżnej. Mieszkańcy Tarnowa chętnie łopatują przed swoimi domami. Dużo było takich interwencji że te chodniki przed posesjami nie były w sposób należyty utrzymane?
Mieszkańcy generalnie bardzo chętnie to robią i czynią to z różnych powodów. Jednym z nich to jest chęć dotarcia do własnego domu i zagwarantowanie bezpiecznej drogi swojego dziecka do domu, ale i też tych, którzy te osoby odwiedzają, gości. Wiemy dobrze o tym, że są też sytuacje bardzo skomplikowane. To są nieruchomości, które nie mają podziału masy spadkowej, albo są osoby w bardzo podeszłym wieku i one mają z tym problem, żeby wyjść, odśnieżyć, zlecają te usługi, z realizacją tych usług jest bardzo różnie. Zdarzały się sytuacje, że mieszkańcy płacili, szczególnie ci starsi, niemałe kwoty finansowe za odśnieżenie swoich chodników osobom postronnym, a te osoby nie wywiązywały się należycie z tych obowiązków, a potem my docieraliśmy do tych osób. No i pojawiały się generalnie pewnego rodzaju napięcia. Wydaje mi się, że w tej materii można by więcej zrobić, ale wiemy dobrze o tym, że śnieg wtedy, kiedy bardzo mocno opada, nikt bezpośrednio nie wychodzi i nie odśnieża. I ja osobiście oceniam, że było przyzwoicie, bym powiedział, że porównując na przykład inne kraje, a mamy też takich naszych nie wiem, współpracowników, może nawet nie tak, ludzi, którzy przychodzą do nas i informują, jak to za granicą i pokazują nam modele na przykład norweskie, gdzie po kolanach się chodzi w śniegu. Więc ja uważam, że było bardzo przyzwoicie. Można by więcej zrobić, ale mieszkańcy generalnie to widać. No, nikt nie zostawi swojej nieruchomości, żeby była nieodśnieżona, bo sam do niej nie dojdzie, prawda?
Dokładnie.
Więc jednak dbają o to otoczenie swojej nieruchomości.
O tym, czym żyje miasto i czym żyją jego mieszkańcy, rozmawiałem z szefem Straży Miejskiej w Tarnowie, panem Krzysztofem Tomasikiem. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie i myślę, że musimy zwiększyć naszą intensywność, bo mamy tak tradycyjnie zawsze na początku roku się spotykamy, podsumowujemy to, co działo się w roku minionym, ale musimy też w połowie, w okresie letnim też się spotykać.
Jak najbardziej, tym bardziej, że będą inne sprawy na pewno poruszane.
Super, zapraszam serdecznie.
Bardzo panu dziękuję, serdecznie państwu dziękuję.